Siemaneczko, z tej strony DedzioGejming i witam was bardzo serdecznie już chyba w piątym odcinku naszej serii Let's Play Don't Starve. Okej, wczytajmy swój świat. Nie pamiętam za bardzo, gdzie skończyliśmy w ostatnim odcinku. I od razu mówię z góry, że przepraszam was od 6 dni, no ale niestety było dosyć dużo sprawdzianów i miałem dosyć sporo zaległości w szkole i musiałem to nadrobić. Okej, dobra. Świat wczytany i lecimy dalej. W tym odcinku chciałbym pozbierać trochę kamienia i złota i ogólnie ogarnąć swoje miejsce takie postoju, gdzie będziemy mogli się zatrzymać. Ogólnie to myślę, że najlepszym pomysłem będzie się zatrzymać w tej wiosce świń, bo jest tutaj dosyć bezpiecznie i za każdym razem, jak będę ruszał na jakąś wyprawę, to będę mógł brać ze sobą jakąś świnię do pomocy i wystarczy, że ją poczęstuję mięsem i ona wtedy będzie za mną chodzić. Dobra, ja wywalę trochę kamienia tutaj, bo jest mi niepotrzebne i tą, myślę, że pajęczynę. Zrobię siekierę i zetniemy trochę drzewa. W tym odcinku zbiorę trochę, to będzie taki bardziej odcinek organizacyjny i będziemy tutaj zbierać dosyć sporo surowców, żeby móc się już osiedlić w tym miejscu. Okej, zetnijmy parę drzewek. Myślę, że zrobię parę skrzynek. Tutaj już zbuduję to ognisko takie stałe, które już nie wygasa i za każdym razem, jak dodaję do niego drewno, to ono za każdym razem się odpala. Taki jest mój plan. Ogólnie chciałbym posegregować przedmioty, żeby brać ze sobą tylko to, co jest potrzebne. Poszukać trochę flinta, jedzenia, chociaż widzę, że tutaj mamy dosyć sporo jagód i mięsa. Także to nie będzie aż takie potrzebne. Okej, przerobimy sobie kłody na deski. I zrobimy sobie dwie skrzynki. Do tych skrzynek wpakujemy te niepotrzebne przedmioty. Okej, refine. Przeróbmy sobie najpierw kłody na deski. Teraz wejdziemy w zakładkę Structures. O, jeszcze potrzebuję trochę więcej kłód. Ścinamy drzewa. Jakby ktoś miał jakieś pytania odnośnie tej serii, jak coś zrobić, czy cokolwiek, jak pobrać grę za darmo, to spiszcie w komentarzu albo na moją skrzynkę odbiorczą, z miłą chęcią pomogę. Siekiera nam się rozwaliła, robimy kolejną. Okej.
Przerobimy nasze deski znowu, naszą kłodę znowu na deski. I dalej ścinamy drzewka. Dobra, mamy wystarczająco kłód, żeby zbudować sobie skrzynię. Także nie ociągajmy się. Jutro albo pojutrze postaram się wrzucić odcinek z League of Legends, z mojej rozgrywki. Z gry z normala. Nie będzie to gra rankedowa, tylko zwykły normal. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać, to piszcie na skrzynkę. Ja podam swój nick i na jakiej stronie gram. Jeszcze jedna kłoda nam jest potrzebna. Tutaj widzę kamień, może jakieś złoto wypadnie i zbudujemy sobie Science Machine. I przerobimy trochę mięsa z pająków, bo jak sami wiecie, mięso z pająków, no, nie odnawia nam jedzenia, tylko odnawia trochę jedzenia, ale tracimy przy tym życie. Jest to dosyć ryzykowne. Tutaj mój kolega Darmix, z którym grałem i poleciłem mu właśnie grę Don't Starve, zjadł takie mięso i zginął. Także nie polecam jeść mięsa z pająków, pamiętajcie. Dobra, ja sobie przerobię jedną kłodę i zbuduję sobie skrzynkę w tym miejscu. Teraz pozbieram te rzeczy, które wywaliłem. Wsadzę je do skrzynki. Tutaj myślę, że ta rakieta nam będzie niepotrzebna. Co tu jeszcze możemy odłożyć? Jak na razie odłożę marchewki i mięso z pająków. Pozbieram tą pajęczynę, co wyrzuciłem przedtem. Wszystko wrzucę do skrzynki. Złoto. Albo w sumie powiem wam, że możemy sobie zbudować Science Machine już w tym momencie. Nie pamiętam, w której zakładce ona była. Okej, była ona w zakładce Science. Muszę jeszcze wyrąbać jedno drzewko, żeby zbudować Science Machine. I przerobimy sobie pajęczynę i mięso z pająków na punkty nauki. Okej, widzę, że tutaj już słońce zachodzi, także przydałoby się zrobić jakieś ognisko. Pozbieram trochę szyszek, potem je dodam do ogniska, nie będę marnował patyków ani drewna. Szyszkami równie dobrze możemy rozpalić nasze ognisko. Nie ma co marnować jakichś potrzebnych surowców. Okej, pozbieram trawę. Tak jak mówiłem, ten odcinek będzie taki dosyć, dosyć nudny i tutaj będziemy tylko zbierać surowce potrzebne do tego, żeby zbudować sobie swój obóz. Tutaj świnki już się pochowały do swoich domków. Okej, ja sobie zrobię kolejną siekierę i rąbię dalej drzewa. Tutaj dużo kłód nam jest potrzebne. Łopatą sobie wykopię te drzewa, które zostały w ziemi. One też się przydadzą.
Tutaj z nich będziemy... Okej, robi się już ciemno, także ja zbuduję sobie ognisko w tym miejscu. No i co? Nie mogę sobie nic upiec, no trudno. Ja sobie tutaj dodam parę szyszek do ogniska, żeby się bardziej rozpaliło. Okej. Tutaj dodam jeszcze niepotrzebne rzeczy do skrzynki i odnowię sobie głód. Bo tutaj widzicie, że już mam 37 głodu. Także zjem sobie trochę malin. Okej, głód już odnowiony. I czekamy, aż minie noc. Noc w tej grze, jak sami wiecie, nie jest zbyt długa, także z tym nie ma żadnego problemu. Przeczekamy sobie w bezpiecznym miejscu, bo nie ma co wychodzić poza ten teren, w którym widzimy, bo wtedy nas atakują różne potwory, których my nie jesteśmy w stanie zobaczyć ani się przed nimi obronić. No tutaj <laughs> widzicie, że po kolei te świnki gaszą swoje światła w domku i zapalają. Jest to dosyć taki fajny motyw w tej grze. Okej, jeszcze chwileczka i noc minie. Ja to sobie dodam trochę szyszek, żeby się bardziej ognisko rozpaliło. Wezmę sobie te nasionka i potem je posadzę w swoim ogrodzie. Nasionka się przydają. Okej, i teraz mogę wejść w zakładkę Science i zbudować Science Machine. I przerobię sobie to mięso i pajęczyny w naszej maszynie. Każda pajęczyna dodaje, zaraz wam powiem, 47, 5 punktów nauki, także jest to dosyć dobry sposób. O ile dobrze pamiętam, to z pajęczyny możemy sobie też zrobić czapkę dla naszej postaci. To jest taki dosyć tylko kosmetyczna zmiana. No to nie dodaje nic takiego szczególnego do naszej rozgrywki. Okej, przerobię sobie to mięso. Każde upieczone mięso z pająka daje 7 punktów nauki. To też jest dobry sposób właśnie, żeby sobie pozbierać trochę tych punktów. No i co, zabieramy się za dalsze ścinanie choinek. Mam nadzieję, że seria się rozwinie. Ja będę się starał wrzucać odcinki w miarę regularnie, w miarę swoich sił. Nie obiecuję niczego, no ale się postaram. Okej, wykopię sobie te kłody, które zostały w ziemi, bo w nocy nie mogłem tego zrobić. Było trochę ryzyka, że zginę. A nie chciałbym kończyć tej serii tak samo, to znaczy nie kończyć, nie chciałbym ginąć tą postacią tak samo jak tamtą po 4 odcinkach. Mam nadzieję, że tym razem dłużej się utrzymamy. Dobra, ja sobie wykopię te kłody wszystkie. Już uzbierałem 7 kłód, także polecam rąbać kłody, rąbać drzewa, a potem wykopywać kłody, te pozostałości, które zostają w ziemi. Okej, zetnę sobie jeszcze to drzewko i potem wykopię ten kamień.
I uważajcie, że jak będziecie kopać kamień albo rąbać drzewa, że jak świnia do was podejdzie, to żebyście jej przez przypadek nie uderzyli, bo wtedy wszystkie świnie, które są w tym miasteczku, jeśli mogę to tak nazwać, rzucą się na was i was zabiją. Także uważajcie. Ja sobie wykopię ten kamień. Mam nadzieję, że wypadnie Golden Nugget z niego. No i niestety nie mieliśmy tyle szczęścia co zawsze. Tym razem nic nie wypadło. Pozbieram sobie trochę patyków. Tutaj zerknę na mapę, jak to wszystko wygląda. Tutaj widzę, że niewiele odkryłem, jak na razie. Tutaj tą pierwszą wyspę mamy odkrytą nieźle. Tutaj jest sporo trawy i malin. Także jeśli będziemy jakieś mieli problemy z jedzeniem, to wyruszymy na tą pierwszą wyspę i pozbieramy sobie trochę malin. Tutaj widzę, że kruk zostawił nam kolejne nasionko. O, i tą rakietę chyba wspominałem w poprzednich odcinkach o tym, ale jeśli właśnie znajdujemy groby i wykopiemy je, to z nich wypadają różne cenne przedmioty i potem te przedmioty możemy wymienić w Science Machine za te punkty nauki i te przedmioty dają bardzo dużo właśnie tych punktów nauki. W tej chwili mam 66 punktów nauki i teraz rzucę tą rakietę i teraz mam 146, także jak sami widzicie, dało mi to bardzo dużo tych punktów nauki, bodajże 80. Więc jest to najlepszy sposób, żeby rozwinąć swoją postać i żeby ją nauczyć wielu przydatnych rzeczy i receptur. To właśnie polecam chodzić po mapie i szukać tych grobów i je opróżniać. Ok, ja sobie tutaj wykopię pozostałość tej kłody. Wyrąbię jeszcze jedno drzewo i zrobię sobie kolejną skrzynkę. Bo w tej grze mamy dosyć sporo przedmiotów, a większość z nich no, nie jest nam potrzebna i zajmuje nam tylko miejsce w ekwipunku. Ok, mamy wystarczająco kłód, żeby zrobić sobie 4 deski. O ile dobrze pamiętam, to właśnie z 4 desek możemy zbudować chesta, skrzynię. Ok, tak jak właśnie myślałem. 4 deski, tak więc wchodzimy w zakładkę Refine i przerabiamy nasze kłody na deski. 1, 2, 3 i 4. Budujemy sobie kolejną skrzynkę, postawimy ją obok. I tutaj schowamy nasze szyszki, Golden Nugget, kamienie, bo one nam nie są w tej chwili do niczego potrzebne. Zbuduję sobie kilof, bo tutaj ten już nam się kończy. I przejdę się tutaj trochę po mapie, po okolicy i poszukam kamienia. Widzę, że niedługo już mijają kolejny dzień i że zbliża się już zaćmienie słońca, jeśli mogę to tak nazwać. Już się robi noc po prostu. No ja tutaj pozbieram trochę patyków. Okej. No i co, lecę dalej i szukać trochę kamienia.
Tutaj przejdę się dookoła tej wyspy, może znajdę most do kolejnej. O, tak jak mówiłem, o wilku mowa, znaleźliśmy most do kolejnej wyspy. Możemy się nią udać, to będzie bodajże wyspa taka bardziej piaszczysta i na niej są te buffalo. To są bodajże takie żubry albo coś takiego, coś na wzór naszego polskiego żubra. A ja tu się przejdę dookoła, może znajdę jakiś kamień. Potrzebujemy 12 kamienia, żeby zbudować sobie to ognisko, to się nazywa campfire bodajże. Fire pit, fire pit. Campfire to jest to ognisko, które wygasa, jeśli nie dodajemy do niego żadnego drewna. Także gorąco wam polecam, jeśli już macie jakiś zamiar się osiedlić w jednym miejscu, to zróbcie tego fire pita. Okej, tutaj już się robi coraz później. Nasza postać mówi, że jest głodna, także nakarmimy ją trochę. Tutaj nie marnuję sobie tego mięsa, które wcześniej ugotowałem, zjem trochę malin. No i co, przejdę się jeszcze trochę dookoła i postaram się znaleźć ten kamień. Jest to jednak jeden z ważniejszych surowców w tej grze. O, tutaj znaleźliśmy grave'a. To jest właśnie ten cmentarz, o którym wcześniej wspominałem. Tak więc zetnijmy sobie jeszcze to drzewo. Szybciutko. To już się noc robi, także zaraz będziemy musieli wracać. Okej, szybko sobie łopatę wezmę i wykopię ten cmentarz. Zobaczymy, co z niego ze środka wypadnie. Okej, mamy linę. Tą linę też właśnie możemy wymienić za nasze punkty nauki. Widzę, że dosyć daleko odeszliśmy od naszego obozowiska. Także ja już będę dmuchał na zimne i zrobię sobie pochodnie. Że jak zrobi się ciemno, to już się nie będę przejmował, że będę mógł zginąć. Nie ma sensu ryzykować, nie chciałbym padać i tracić postaci. Już jesteśmy w czwartym dniu, także seria zapowiada się dosyć dobrze. Mam nadzieję, że przetrwamy jak najdłużej. O kurczę, dosyć dużo pająków tutaj biega. Ja szybko, szybko biegnę do naszego obozowiska i rozpalę sobie ognicho. I po tej zakończonej nocy zakończymy swój odcinek, bo gra się zapisze. Tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, niestety nie można tutaj zapisywać na bieżąco i musimy przetrwać noc, żeby gra się automatycznie zapisała. Tutaj widzę, że jest, nie wiem jakby to nazwać, to jest bardziej taki skażony teren i na tym terenie jest bardzo duża ilość pająków i takich macek wystających z podziemi, które nas bije. Także tutaj trzeba być dosyć ostrożnym na tym kawałku mapy. Okej, jesteśmy w naszym miasteczku. Ja sobie w tym miejscu wybuduję na szybciutko campfire.
Okej, świetnie, rozświetliliśmy sobie. Tutaj nic nie możemy upiec. Posegreguję sobie jeszcze rzeczy. Tutaj wrzucę naszą linę, którą wykopaliśmy wcześniej w grobie, do naszej Science Machine, żeby dostać trochę punktów nauki. O tak, tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie bodajże itemy, które wydropimy z tego grobu, dodają nam 80 punktów nauki. Także jest to bardzo dużo. Ja to już mam 226. To w następnym odcinku sobie wymienimy na jakąś przydatną rzecz. Myślę, że najrozsądniejszym takim pomysłem będzie uzbierać sobie na Speedy Farm Plot. Jak robimy sobie farmę, zwykłą to farm plot, to bardzo powoli rosną nam nasze nasiona. I ja gorąco wam właśnie polecam uzbierać sobie 200 punktów nauki i odkryć Speedy Farm Plot, bo jest to farma, na której o dużo szybciej rosną nasionka. No okej, także noc dobiegła końca. Ja już kończę swój odcinek. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Wszelkie sugestie i pomysły piszcie w komentarzach. Ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Cześć i czołem, trzymajcie się.